Czy naprawdę aż tak źle stoimy z podstawową wiedzą, którą każdy z nas powinien wynieść ze szkoły? Sprawdziłem najnowszy raport Komisji Europejskiej i powiem Wam wprost, będzie bolało. Ponad 30% Polaków wierzy, że ludzie żyli razem z dinozaurami. Prawie 40% nie uznaje, że ewolucja człowieka to fakt naukowy. 50% jest przekonanych, że wirusy są produkowane w laboratoriach rządowych, aby kontrolować naszą wolność, a ponad połowa społeczeństwa nie wierzy, że nasza przemysłowa cywilizacja ma negatywny wpływ na klimat. I chyba najgorsza wiadomość. Zajmujemy drugie miejsce w Unii Europejskiej, 54%, jeśli chodzi o przekonanie, że nauka jest nam niepotrzebna w życiu codziennym albo że nie ma na to życie codzienne jakiegokolwiek wpływu. I to nie są skrajne przypadki, to jest całkiem spora część z nas. Mamy dostęp do wiedzy jak nigdy wcześniej.